Przez pierwsze 2 tygodnie marca rodzice i przyszli uczniowie będą mogli wybrać szkołę podstawową, gdzie dzieci rozpoczną naukę w roku szkolnym 2021-2022. My z naszą kamerą odwiedziliśmy szkołę podstawową nr 31, która już dziś zaprasza najmłodszych, by właśnie tą placówkę wybrali na 8 lat swojej edukacji.
Dokładnie tak. Od 1 marca do 15 będzie trwała jak co roku rekrutacja, nabór uczniów do klasy pierwszej szkoły podstawowej. Jak zwykle w formie elektronicznej, tak więc rodzice mają możliwość znaleźć wniosek na stronie internetowej szkoły, wypełnić ten wniosek w formie elektronicznej, wydrukować go, a następnie przynieść do sekretariatu szkoły z podpisami obojga rodziców albo opiekunów prawnych dziecka. Do tej pory mieliśmy możliwość, wtedy kiedy nie było pandemii, organizować Dzień Otwarty Szkoły, kiedy zapraszaliśmy przedszkolaków do przyjścia do szkoły, do zapoznania się z ofertą naszej placówki, z wyposażeniem. No niestety w tym roku ze względu na pandemię nie mamy takiej możliwości, więc tak jak inne szkoły mamy broszurki promocyjne, mamy film oprowadzający po szkole na stronie internetowej szkoły, także w ten sposób próbujemy zachęcić przyszłych pierwszoklasistów, aby rozpoczynali naukę na tym etapie edukacyjnym w naszej placówce. Mamy wykwalifikowaną, świetną kadrę pedagogiczną, mamy dobrze wyposażone sale lekcyjne, zaplecze. Oprócz tego mamy wielu wspaniałych absolwentów, wielu rodziców, którzy z nami współpracują. Także myślę, że warto przyjść do szkoły numer 31 i rozpocząć tutaj naukę. Nasza szkoła od 4 lat bierze udział w międzynarodowych mobilnościach, zarówno dla nauczycieli, jak i dla uczniów w ramach programu Erasmus+. Także rozwijamy tutaj nie tylko naukę języka angielskiego, ale również poznajemy inne kultury, rozwijamy kompetencje społeczne, organizacyjne. Cieszy się to bardzo dużym powodzeniem wśród uczniów i wśród nauczycieli. No oprócz tego, tak jak zostało powiedziane, uczniowie biorą udział w wielu konkursach rangi powiatowej, wojewódzkiej, międzynarodowej, ogólnopolskiej i odnoszą bardzo wiele sukcesów.